Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Właśnie zmieniam sobie lokalizację. Nastąpiło małe takie, dobrze, w sumie to nie jest nieporozumienie, bo dziewczyny nie wiedziały, ale przesunęły swoje wyjście tam na Kazbek o jeden dzień przez warunki pogodowe. Dzisiaj pojechały sobie zwiedzać jakieś tam miejsce. No ja zostałem, bo mam dużo filmów do montowania, jakieś tam rzeczy. Początkowo chciałem się zabrać, ale powiedziałem, że nie jadę. Także jeszcze się dzisiaj będziemy z nimi widzieć. Ja już sobie zamówiłem, zarezerwowałem inny hostel, więc zmierzam w tamtą stronę. I pewnie wybiorę się, dam na spacer. O, tamto miejsce. To jest jakieś 4,5 km stąd. Pod górę. Ale co to teraz, jeżeli można chodzić bez całego tego tabołu na plecach. I tak zaczynam swój dzień. Zobaczcie, jaki mam tutaj przepiękny widok z tarasu. I zaraz wam pokażę swój pokój. Piękniusi pokój pana Lorda. <laughs> Łazieneczka do tego. I płacę za to 56 lari za dwie noce. Czyli wychodzi po puna na jedną noc. I pani jest bardzo miła tutaj. Tutaj naprzeciwko podobno mieszkają jacyś Polacy. I pani nawet zaproponowała mi kawałek torta i herbatkę. Także <clears throat> robię sobie tutaj stopa na herbatkę. Do tego ogarniam resztę swoich rzeczy. No i wyjdziemy, bo się pogoda klaruje pięknie, ładnie. O, jaki klimacik u nas. Siema konie. Siemano. Elo, elo. Uważaj, bo idę. I okej, czyli nasz kierunek destynacji dzisiaj to Cminda Sameba. Ile dobrze wymawiam to pierwsze, ten pierwszy wyraz. To jest cerkiew położona na wzgórzu. Zaraz obok jest Kazbek, dzisiaj nie jest odsłonięty. Jest to jedna z topowych wizytówek Gruzji, które reklamują ten kraj w internecie i w różnych tam katalogach podróżniczych.
Z tego co zobaczyłem, nie ma innej opcji dojścia jak asfaltem. Tak pokazuje mapa Google i Maps.me. Więc tak pójdziemy asfaltem do góry, będzie przyjemnie. I lecimy dalej z informacjami za chwilę. A jednak myliłem się. Tutaj przechodzimy do wioski Gergeti. To właśnie tą, którą możemy podziwiać tam z górki od nas. A tu w ogóle piękne koniki sobie chodzą, patrzcie. Elegancko. Elegancko, superancko. A jakie małe, małe brzdąculki. Mogę ci tu? Dobra, spokojnie. Nic ci nie chcę zrobić, koniczku. No. Nie, no ja nie wiem, czy już mówiłem, ale po prostu no konie to są moje ulubione zwierzaczki. Tym samym wydaje mi się, że wejście tam na górę teraz no naprawdę będzie pryszcz. Gergeti pięknie się tutaj prezentuje. W słoneczku. Podchodząc tutaj bliżej, zauważyłem, że można iść szlakiem dla pieszych. Więc zaraz się tam wbijam. Okej. Jednak myliłem się. Bez plecaka też idzie się urąbać. Chyba za duże tempo tam. Prawie takie jakbym biegł. Jednak wiecie, trzeba przytemperować, ale to co widzicie jest naprawdę zapierające dech w piersiach. Lecimy pod górę. Będę szedł tak jakbym szedł z plecakiem, tylko że wolniej. Pejzaże bardzo przypominające trasę z Omalo. A jednak stwierdziłem, że nie ma to tamto. Trzeba dopalić resztę, co zostało. Ile się da. Nie ma co się oszczędzać. Ale chciałem jeszcze zwrócić uwagę na to, że Kazbek się tu nam troszeczkę odsłania. Być może przejdzie ta chmura, ale już idzie druga. Ale jak nie przegapię momentu, to przez chwilę powinien być odsłonięty. Zbliżam się już ku celu. Nie zostało wiele.
Kazbek jednak się zasłonił cały. Na chwileczkę zostawiam za sobą cerkiew. O właśnie tam. I pójdziemy sobie gdzieś tam albo gdzieś tam, żeby przyfilować to wszystko z jakiegoś fajnego viewpointu. A na koniec, jak będziemy wracać do domu, zejdziemy tam połazikować pod mury tej cerkwi. Znowu piękne koniki. A tam jest taki ładny konik. Stoi. O kur, spętali cię. Spętali tego konika biednego, no. Ach, to niedobrzy ludzie. Tu już mamy kościółek, czyli cerkiew w innej okazałości, ale idziemy jeszcze do punktu, który wyznacza viewpoint na Maps.me. A tu jest właśnie ten piękny konik, taki brązowo-biały. No i mam stąd bardzo piękny widok, jak można zobaczyć. Ale o zdjęcie, żeby nie było samochodów, no to trudno, ponieważ bardzo duże pielgrzymki tam przybywają. O, może tak bym wykadrował do zdjęcia? Ale spróbuję. A najpierw trochę informacji. Wysokość, na której jest położona cerkiew, to 2170, a jutro będziemy szli pod pierwszy lodowiec na 3300, także jeszcze zrobię sobie wycieczkę na ponad 3000 metrów. Elegancio, francio. Koniki się wypasają. Bardzo lubię podziwiać właśnie konie. Są naprawdę przepiękne zwierzęta. No nie mogę się nadziwić. Naprawdę. Tymi widokami, tymi <laughs> końmi wszystkimi, które tutaj są. No ale już wracam szybko do tematu. Bo generalnie nie zachowały się żadne dokumenty, żadna dokumentacja, która by jednoznacznie stwierdziła, kiedy została wybudowana cerkiew i dzwonnica, ale no, ludzie, którzy znają się na architekturze i tak dalej, i tak dalej, oszacowali, że cerkiew wraz z dzwonnicą powstała jakoś w 15, nie, w XIV wieku, a budynek, który przylega obok, w XV wieku. I generalnie za czasów Związku Radzieckiego tutaj, na tych obszarach, były zakazane nabożeństwa w tej cerkwi, ale z racji położenia tej cerkwi bardzo dużo osób przybywało tutaj w celach turystycznych Więc ZSRR zbudowało kolejkę, ale właśnie mieszkańcom dawnego Kazbegi, a teraz Stepantsmindy, Stepantsminda, nie wiem, czy dobrze to wymawiam, szybko została rozebrana. No, to tak w skrócie. Też nie ma tutaj jakiejś większej historii związanej z tym budynkiem, z tą cerkwią. Po prostu umiejscowienie i cały tutaj ten widok wokół sprawia, że ludzie ochoczo przyjeżdżają tutaj i podziwiają, bo naprawdę super to wygląda. Po prostu tak, żeby się pozachwycać, najprościej rzecz ujmując. Poza tym jeszcze za nami jest Kazbek, no, który jest za tą górką, ale i teraz tak go nie zobaczymy, ponieważ jest przysłonięty murkami. No to na tyle. Podejdziemy sobie tam, polukamy sobie to i pójdziemy sobie drugą drogą, taką dłuższą, ale samochodową i zobaczymy, co w trawce piszczy za tamtymi górkami. Sprawdzę myk, który w dzieciństwie się sprawdzał, ale już wyszedłem z wprawy. No, nie reagują. Nie chcą mi odpowiadać te koniki, ty. Koniu, słuchaj, mam ci coś do powiedzenia. Nie? Zobaczcie. O, przyszedł, chciałbyś do mnie przyjść, co? Pierwszy konik, który chciał się do mnie przyjść, ale on ma jakieś tiki. Bo ja odkąd już go miałem pierwszy raz, podchodząc pod górkę, to on tak machał i on tak machał. Koń z tikami, ty. A nie chcesz wujkowi odpowiedzieć, no. No nie, nie odpowiesz. No to nie. To nara. Na narka, końku. Ja jestem tutaj pod tym obiektem. Chociaż powiem wam, że bardziej wolę go podziwiać z daleka niż z bliska. Ale też jestem ciekaw trochę, jak to tam wygląda na górze. Chociaż zakładam, że pewnie nie różni się od większości cerkwi, w których byłem wcześniej. Hop, siup i widać styl gruziński. Cały czas się dziwię, jak oni to właśnie poukładali, że to nie spada, nie? No to mamy widoczek na nasze miasteczko. Elegancio. I tutaj się przychodzi dalej. I zmieniam zdanie, panie, tu jest bardzo uroczy klimat. Pyks.
O kolorcio, o kolorcio. Bardzo mi się to podoba. A najbardziej ten viewpoincik. O kurczę, to panie, teraz nie pogadasz. Mamy widok na naszą dolinę. O, widzę tam mieszkam. Widzę swój balkon. W nocy jest właśnie bardzo fajnie, bardzo ładnie podświetlony ten budynek. I można ją sobie właśnie podziwiać z dołu, z uliczek, którymi się przechadza. No i pora wrócić do domku tą drugą trasą, właśnie samochodową. Zobaczymy, co się dzieje. Zjeść sobie paróweczki, które kupiłem na śniadanie, bułkę i kiczapikson. Przyjdą dziewczyny wieczorem, pójdziemy sobie na kolację i zobaczymy, co one tam robiły. Może polecą mi trekking, a może nie będę już tutaj tak przedłużał sobie więcej. Nie wiadomo. A reszta spacerku w takim klimacie bardzo mi odpowiada. Ptaszki pięknie śpiewają, jest ciepło i widoki są piękne. Więc trzeba się napawać, póki jest czas, bo już za niedługo wyjeżdżamy z górskich rejonów. I taką serpentyną schodzę na dół. Tutaj ulica jest zamknięta, <clears throat> ponieważ trwają jakoś remonty. Nie wiem, gdzie jest druga jezdnia, bo ona jakby na mapie jest tylko jedna. W każdym bądź razie tędy nie jeżdżą samochody. Tam widziałem, no, <laughs> wykluczone, żeby tam coś przejechało. I tak sobie idę, nie? Super jest. O, żeby wam to zobrazować, to wygląda właśnie tak. A tam wygląda to wszystko tak. Siabada, siabada. Odzwoniło się Gergeti. I to już będzie taki widoczek, który jest no tutaj już z najniższej partii. Już zaraz zejdę na dół i nie będzie viewpointu. O, tutaj też fajny motyw. Można sobie domki wynająć. Eleganckie, fajne. Widać, że nowe, bo tam teraz jakieś remonty się robią. Tutaj fajne, ze szkłem.
No. I jeszcze chciałem powiedzieć, że miałem rację, że droga zamknięta. Nie ma przejazdu. Tu właśnie zablokowane. I koniki. Piękne konie stoją sobie na betonie. Dobra, nie wierzę, co się stało. Totalne rozbicie. Zapomniałem nagrać. <laughs> Byłem na kolacji z dziewczynami i nie nagrywaliśmy. Nie chciałem się nagrywać. Później jakieś miałem takie dziwne fazy w głowie. I ostatnio jakoś jak zapominam dogrywać końcówki, no muszę się poprawić. No ale nic, no generalnie główny cel, czyli klasztorek był ogarnięty i tyle. Zdróweczka i słuchajcie, zapraszam was na następny odcinek, który będzie taki troszeczkę zamotany, ale to też się poprawię, no. Także dzień, dwa potrzebowałem takiego powrotu do rzeczywistości, bo po tych górach byłem trochę rozbity, oczywiście w pozytywnym sensie, ale powrót do cywilizacji i ogarnianie się tutaj w tym wszystkim troszeczkę mi zajęło czasu, ale już jest okej i gitarka, nie? Także elo.